Menu serwisowe. Jak wejść w to menu serwisowe? To pytanie padało już kilka razy i teraz Wam to chciałem pokazać. Pierwsze co, to zamykamy drzwiczki. Druga rzecz to jest pokrętło programatora. Ustawiamy na bawełnę eko. I tutaj już musimy zadziałać dosyć szybko, bo będziemy musieli cisnąć klawisz włącz, wyłącz i po sygnale nacisnąć przycisk play i suszenie na czas jednocześnie. I już Wam pokazuję. I to musi być dosyć szybko wykonane. Także włącz. O, widzicie? Nie zawsze za pierwszym razem to wychodzi, ale udaje się. Trzeba, mówię, w miarę szybko po sygnale załączenia się play i suszenie na czas. Wtedy wyświetli nam się na, na wyświetlaczu tam te wszystkie symbole, cyfry i tak dalej. I mrugają wszystkie, jak widzicie, dookoła te diody. Dobra, i co tutaj możemy sobie sprawdzić? To tak pokrótce Wam tylko pokażę. Możemy sobie zobaczyć na pierwszej pozycji praca pompki. No niestety odświeżanie tutaj jest takie, że będzie widać same zera. Słychać, jak pompka pracuje. Teraz tak, jedziemy. C trzy to mamy obrót bębna w lewą stronę. C cztery to mamy test tego wiatraczka. No tego Wam nie pokażę, ale słychać go. C pięć to jest temperatura czujnika N T C, przez które przepływa jakby powietrze w obiegu. A C sześć no to już jest załączona sprężarka i to jest temperatura czujnika N T C na sprężarce, znaczy tam na, na rurce od sprężarki. I tutaj ta temperatura będzie rosła z czasem.
Teraz załączona jest sprężarka i temperatura będzie rosła. Co jest dobrym sygnałem, no bo wiemy, że czujnik N T C na rurce od sprężarki no jest raczej sprawny. Dobra, nie będę przedłużał tego, bo to będzie tam leciało sobie dalej. C siedem test czujnika wilgotności. Jeżeli wychodzi jeden jeden jeden, no to jest OK. C osiem. I tutaj jest błąd E trzydzieści dwa, co nie zawsze y, oznacza, że jest coś y, uszkodzone jak gdyby, no bo tutaj jakby w trybie serwisowym na pustej, y, na pustym urządzeniu, bez wsadu wilgotnego czasami pokaże się tak, że, że jest błąd E trzydzieści dwa, ale tak naprawdę ta suszarka działa prawidłowo. No i C dziewięć, tego Wam nie powiem. C dziesięć jeszcze jest dosyć istotne. To nas dosyć mocno interesuje. Tutaj jest jakby są kody błędów zapamiętane, trzy ostatnie. Klikając na play możemy sobie podejrzeć. Tu mi się zmienia na E trzydzieści jeden, E trzydzieści dwa. To jest powiązane z czujnikiem wilgotności. No i później tu już przelatujemy. Wychodzimy oczywiście, klikamy. Teraz po załączeniu pokaże nam się takie coś, ale tym się oczywiście nie przejmujcie. Klikamy jeszcze raz. I teraz już po ponownym włączeniu suszarki możemy uruchomić programy. Ok, i to na dzisiaj wszystko. Do zobaczenia w następnym.